Kiedyś to były czasy, a teraz nie ma czasów.
Niespodziankę chciałem ci zrobić, no.
Serwus, ja jestem Piotrek, a przed wami recenzja filmu Zupa nic. Rodzime kino rozliczające się z P R L-em ma najczęściej słodko-gorzki smak, w którym dominuje goryczka. Owszem, uśmiechamy się do tych wspaniałych czasów młodości, ale pod warstwą lukru nierzadko kryje się zakalec. Inaczej jest w prequelu hitu Moje córki krowy, czyli filmie Zupa nic, najnowszym dziele Kingi Dębskiej. Tutaj zakalca nie ma, zaś jaskrawa, P R L-owska rzeczywistość mieni się ciepłymi barwami, otulającymi nawet najsmutniejsze wspomnienia warstwą kojącej waty cukrowej. Miło ogląda się polski film, który dla odmiany nie rozlicza się z trudami przeszłości, tylko nostalgicznie wraca do bezpiecznych lat dziecinnych. To kino o wiele lżejsze niż poprzednia część. Tam dramat miał elementy komedii. Tutaj komedia radzi sobie doskonale bez dramatu. Moje córki krowy rozgrywały się we współczesności, w której dwie siostry w średnim wieku radziły sobie z żałobą po śmierci matki oraz z postępującą chorobą ojca. W Zupie nic przenosimy się kilkadziesiąt lat w przeszłość. Marta i Kasia chodzą do podstawówki, a ich codziennością są prace domowe, włóczenie się po szkole, zawody miłosne i wygibasy na trzepaku. Dziewczynki mieszkają w jednym pokoju razem z babcią, trochę surową i stanowczo zbyt często wspominającą czasy powstańcze. A w pokoju obok rodzice, często skłóceni i drący koty o niemal wszystko. Ojciec Tadek to niespełniony inteligent, który lubi zapijać życiowe niepowodzenia i marzy o dostatku. Matka Ela pracuje w szpitalu i potajemnie wspiera Solidarność. Odbija się to na jej stosunkach z bratem, partyjniakiem i oportunistą, który w P R L zbił fortunę i mieszka po amerykańsku. W tle problemy w pracy, brutalne potyczki z ZOMO i groza zgubionych kartek przed świętami. Brzmi poważnie, prawda? Otóż nie. Kinga Dębska nie wpada w pułapkę użalania się nad przeszłością i nawet najgorsze momenty z życia filmowej rodziny rozładowuje humorem, bo przecież to rodzina jest najważniejsza, a nie czasy, w której przyszło tej rodzinie żyć. Najczęściej pamiętamy to, co było dobre, a złe rzeczy spychamy gdzieś w odmęty podświadomości. Z pewnością będą ludzie, którzy Zupę nic oskarżą o zbyt luźne podejście do P R L, ale dla mnie ten seans był nostalgiczną i naprawdę zabawną wyprawą w przeszłość. Nowy film Dębskiej to parada wspomnień w czystej postaci. Od przesiadywania na klatce schodowej i wycieczek do Horteksu na ekskluzywne lody, przez paluszki w szklance podczas prywatek, po marzenia o Fiacie sto dwadzieścia sześć P i wakacjach za granicą. Przeszłość była, jaka była, ale nie znaczy to, że mamy się przez nią wiecznie umartwiać. Zupa nic to słodki relikt przeszłości i jednocześnie idealny opis filmu o tym samym tytule. Zupa nic, wzięta w cudzysłów, to P R L oglądany przez różowe okulary, w którym wszystkie niepowodzenia strząsa się z ramienia i próbuje się dalej.
Mówiąc krótko i banalnie, ale szczerze, warto spróbować tego kinowego dania. To co, macie ochotę na zupkę? Jakby co, to proszę, like albo sub, dobra? Dzięki i do zobaczenia.